Coś dzwoni, ale nic nie widzę. Gdzie to jest? Mamy, moi drodzy, e, obciążnik od koła samochodowego. Dobra, wrzucam do torby. Wycinak do torby. Pinpointer do holstera. Dziura zakryta. Ręce wytarte. Idę dalej. Co to dzwoniło? To już nie dzwoni. No dobra. Nie to nie. Nie to nie. Obraziłem się. Nie wiem, gdzie to w ogóle. Dziwnie jakoś ta trawa tak urosła. Jakieś jakby świeżo zryte czymś czy coś. Dobra, coś mam. Może ktoś był też z wykrywaczem. No coś też jest na wierzchu. A tu, moi drodzy, mamy Capri-Sun razem ze słomką. A to też fajnie, jak jest słomka. Jak ja mam słomkę na przykład, tego nie, to ja sobie nie muszę z buta wyciągać na przykład słomy. Mam se tego, wyjąłem i nie muszę se, ja se nie muszę swojej słomki już, proszę ciebie, z buta wyciągać. Tu już mam słomka wyjęta tego. Elegan- elegancko, jak to niektórzy mówią. Elegancko.
Dobra. Jak to się mówi. Panie pinpointerku, proszę ciszej. Jak to się mówi, e, zaprosiła go do siebie i zrobiła mu schabowe. Nakroiła mu kaszanki i talerz pomidorowej. Patrz jak wali. Skacze jak, nie wiem, następne gówno typu ta słomka właśnie. Co to jest w ogóle? I teraz się uciszył. Fajny ten rowek. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, czterdzieści sześć, skacze jak cholera. Śmieci. Roweczek. Bajerny. Szmery, bajery, dzikie węże. Dobra, czy ja mam tam wejść? Czy ja mam czasem może jednak... Dobra, ja tu wejdę. Nie zarwie się? Nie. Srali, pierdziali. Drzewko wywalone. Sobie leży. pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt. To dosyć płytko. Tak samo. Zobaczymy. Eee.
Naprawdę jestem pełen podziwu i szacunku, jak najbardziej szacunku, dla ludzi, którzy zajmują się wykopkami bez pinpointera. To jest jakaś masakra dla mnie na przykład. Zlokalizować, to jest to do zrobienia, wiadomo, bez pinpointera, ale to jest naprawdę długo czasu zajmuje. Dużo, niedługo. Znaczy, długo też. Tu jest. O. Dobra, jakieś żelastwo mam. Kawałek żelastwa. Pan z pieskiem sobie idzie na spacerek. Jest to dosyć duże. Cóż to może być? Kurde, jakieś strzały słyszę. Mam nadzieję, że, że zaraz nie dostanę w dupę jakimś śrutem. Pani landlord mówiła, że y, czasem strzelają. Strasznie niedelikatny jestem wobec tego przedmiotu. Wiem, wiem jak to wygląda, ale po prostu widzę, że to coś jest, e, nic użytkowego raczej z tego nie będzie. Kawałeczek jakiejś takiej chyba bednarki, chyba z beczki. Na pewno. Na pewno jest to y, opaska metalowa od beczki. Bednarka. Tak. No. Kawał zardzewiałego dziadostwa. Zaraz to wyciągnę na, do drogi. Później zabiorę, bo w plecaku nie będę, nie będę wkładał tego do plecaka, to jest masakra jakaś. Nie, nie zmieści mi się nawet. Później się po to wrócę. O! Takie rzeczy. O.
Ja bym to gdzieś położył. Gdzieś bym to położył, bym to położył, bym to położył. Bym to położył tu. O tu. O tu. Bym to położył. O! Fajnie to wygląda, nie? Takie drzewo jak jest wyrwane. Szmery bajery. Nawet bym powiedział, że pompki i rowery. Szmery, bajery, pompki, rowery to też tak pod, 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 podpadające mi trochę. Pompki, duże pompki, duże rowery. Skacze sygnał, syf. Ogólnie to zawsze mnie inspiruje, tak jak takie drzewo wypierdzielone jest, że tam pod nim no to ziemia jest bardzo dawno nieruszana wtedy, nie? Nie sto lat, dwieście, tylko, tylko pięćset i więcej, ale, ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym coś znalazł. No i korzenie wypychają na, na wierzch, nie? Także pod, pod takim drzewem, no mi się wydaje właśnie, że, że powinno coś być czasem. No, powinno, no nie powinno, ale na pewno jest ziemia starsza. Wiecie, o co mi chodzi. Srali, pierdziali. Nic tu nie ma. Nic nie ma, Jacek! Jacek, Bosek. Druty. Wycieram. Hmm. Gdzież powinienem pójść ja? Karmik chyba spadł sobie z drzewa. La la la. Nieraz tu widzę, jak samochodem przejeżdżam, to widzę ja, widzę ja jelonki, sarenki. Czy też może coś napotkamy dzisiaj? Zaraz mi wycinak wyleci. Padim, badum, badam. Jakieś kamienie.
O, tak zrobię. No, lubię przy takich kamieniach, drzewach. Gdzieś tam też mi się udało kiedyś znaleźć taką srebrną odznakę marynarki wojennej brytyjskiej. W bardzo dobrym stanie. Skacze strasznie ten sygnał. Pod takim drzewem tak samo kiedyś też znalazłem. Co to był za pieniądz? Szyling? Nie. Mm. No dobra, nieważne. Srebrny w każdym razie. Pod korzeniem. Też strasznie skacze ten sygnał. Nie kopię wcale. Kiedyś byłem najarany, wszystko kopałem, ale szkoda pleców. Fajna ta podkowa, nie? Duża taka, ja pierdzielę. Naprawdę masakra. Nie chciałbym kopa dostać od tego konia. <clears throat> No cóż, no cóż, naprawdę jest tu ładnie. <clears throat> Czuję się taki klimat, nie? W dupę romantyk się znalazł, kurde, no, no sorry, no co. O. Czekaj, Wojtek, bo bardzo stabilny tu sygnał jest. osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, taki ładny sygnał. Może trochę nawet monetowy, ale... Oj, oj. A może nie. Może gówno. Korzeń trochę mógłby się... Mam nadzieję, że nie, nie puszka jakaś albo coś. Kurde, korzeń, cholera.
Co to jest? Dobra, mam. Kolejny, jak to mówi się, polmosik. Dobra. Niuniu, ty cichutko. A dzisiaj śmieci mam aluminiowych. Oła. Dobra. Cisnę dalej. Bardzo ładnie, stabilnie ten, ta nakrętka od wódeczki sobie tam dzyń, dzyń do wykrywaczyka mózgu tam sobie puszczała sygnałek. Wykrywaczyku, wykrywaczyku, to ja nakręteczkę. O, tu jakie ciekawostki. O! Oj, oj, oj. Tu bajery jak nie, ale ładna butelka, tą butelkę, kochani, to ja kuźwa zawijam. Jaka piersiówa piękna. Co? Mi się podoba bardzo. Bardzo ładna piersiówa. W, B, dwa i jedna druga. Zapach zero. Tutaj proszę bardzo, młotek wbity. Zostawię, nie będę psuł tutaj komuś ekspozycji. To jest jakieś takie, nie wiem jak to nazwać, czy to jest czy, czyjaś taka e, kapliczka, czy, czy jakieś takie sakralne miejsce, czy ktoś tutaj e, urządza jakieś może libacje, a może jakieś takie modlitwy swoje, czy takie.